Widzę typa. No to ty, kurwa, <laughs> widzę typa, to Szymek.
Wyprowadziliście w pole wrogów trochę cieni. Sprytnie. Gorąca wyprzedaż dobiegła końca.
Ja na przybliżeniu nie widziałem twojej kropki.
Ceny wróciły do normy.
Tam są.
Stawiam punkt nawigacyjny.
Żółty i niebieski.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę. Nadciąga sojuszniczy nalot precyzyjny. Ostrożnie!
Trochę w lewo i siedmiu.
Punkt zborny ustalony.
Wrogi ostrzał kasetowy. Uwaga na głowy!
Bardzo dobrze.
Chmura gazu jest już blisko.
Dobrze.
Do bezpiecznej strefy, szybko!
Odłamkowy powinien starczyć.
Są tam? Nie. Powalony?
Ostatnia dziesiątka. Będziesz w czołówce.
Jesteśmy pod ciężkim ostrzałem!
Za plecy mamy? Nie ma. No niech kurwa siedzą. Ale nie wychylaj się, kurwa.
Na linii ognia!
To oni mają przejebany nietny.
Rzucam odłamkowy!
Lewa.
Zbliża się gaz. Oznaczamy nową bezpieczną strefę.
Wszyscy do wyznaczonego punktu.
Dobra.
Zbliża się do was chmura gazu.
Do bezpiecznej strefy, szybko!
Jesteśmy na linii ognia!
Została tylko piątka.
Zel mi nie ucieknie!
Jeśli cię zabiją, to koniec. Działaj!
Mhm.
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona. Tracicie teren. Ruchy!
Nie, bo ja mam tego. Fuck you, frajerzy, kurwa. Stary, ja mam twardziela, te kurwa ogłuszające mogą mi chuja zrobić, kurwa. Pepesza, kurwa. Zakończyła robotę. Twardziel bardziej przydatny. Jeszcze są odłamki, które mnie bardzo ciekawią, bo drugi atut, którego nigdy nie używałem. Mhm. Ja gram przesadą, bo ja chcę już mieć dwie bronie tyle. Alarm to jeszcze można wziąć jak coś. Z czerwonych. Chyba skończyliśmy, kurwa, teraz można się już. Kurwa, idzie nam tu łatwiej niż na Verdańsku teraz. A jak się już nie gra snajperką, to mi się łatwiej strzela, kurwa. Pierwszego zobaczyłem za winkla, no to go ściągnąłem Cooperem. Trzymałem ciosy, cofnąłem się do budynku, skierowałem się, on mi rzucił granat, ja miałem twardziela, więc nie otrzymałem praktycznie żadnych obrażeń, w sensie wszystko widziałem. No i wychyliłem się, no i już go kurwa pepeszą skończyłem, no bo pepesza dobrze pruje, też nie ma odrzutu. Ale na taki dystans, bo jakbym strzelał na dłuższy, to już by był problem, nie? Ostatnie.